Cześć, słuchajcie, przychodzę ze skończonymi produktami. Może zacznę od tego gorszego, czyli cluo. Jednak słuchajcie, produkty cluo to nie są fajne produkty. To jest mój drugi, czyli najpierw był ten WC Kaczka, masakra totalna. Ten też nie jest zachwycający. Pachnie faktycznie cytryną, ale to jest taki chemiczny zapach cytryny. Nie domywa, słuchajcie, po mojej asterce podłogi, gdzie ono naprawdę nie brudzi, a jednak ślady łapek zostają. No i nie utrzymuje się zbyt zapach w pokoju. No może to akurat dobrze. W każdym razie no nie doczyszcza, daję mu naprawdę no 3 punkty za ten jeden punkt, za ten ładny zapach. I Tesori de Oriente, ten jajeczny. To jest taki delikatny zapach bardzo z tych Tesori de Oriente. Powiedziałem, że nawet pachnie takim ajerkoniakiem jajecznym. Nie wiem czemu nie, on nie ma takiego zapachu, ale mi się z tym kojarzy. Daję mu takie 8,5 na 10, dlatego że ubrania niedługo się utrzymują. Już jak wyschną na ociekarce, słuchajcie, to nie pachną zbyt długo. Pościel faktycznie jak zmieniłam, wyprałam, wysuszyłam i zmieniłam, to jeszcze na drugi dzień po nocy pachniało, ale już potem wiecie, no człowiek się poci i w ogóle jest teraz bardzo ciepło, więc już nie pachniała. No ale pościel jest bardzo cieniutka, przepraszam, w porównaniu z ubraniami, więc no takie jeden z najsłabszych zapachów Tesori de Oriente i daję mu 8,5 na 10. Dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia.